Na życiu trzeba się znać.
Jejku, Szczepan! Pokaż, że to, co masz z przodu, tę twarz twoją, to, co tak jakiś źle wyglądasz?
Kurczę, wiesz co? Siedziałem tam, kurczę, źle mi, siedzę tu i wiesz co?
No.
Tak siedzę i tam, i tu, i kurczę, myślę sobie tak.
Szczepan, weź, weź, że przestań, nie myśl, chłopie, Szczepanie mój złoty, nie myśl, jak ci to ma zaszkodzić, no.
Słuchaj, myślę so... Ale słuchaj, myślę sobie, Irka, jaki właściwie jest sens tego życia?
No właśnie, Szczepan, Dzitka kupiła sobie świetną sukienkę, wiesz, taką dekoltem w kwiaty, w paseczki, a do tego buty, wiesz, fantastyczne, takie różowe, z czerwonym i fantastyczne, i z zielonym, i z żółtym, wiesz.
Słuchaj, słuchaj, Ircia, co? Powiedz mi, co dla ciebie jest ważniejsze?
No to generalnie ja ci powiem, że w porządku.
Czy...
Buty może nie za bardzo, wiesz, to nie, nie chodzi o buty, ale gdybyś dał mi na sukienkę, wiesz, widziałam taką fantastyczną, wiesz, tak karo wycięte z tyłu, z zamek, wiesz, jak to nie?
Słuchaj, Ircia, Ircia, tu nie chodzi o ubranie, tu nie chodzi o ubranie, ale w ogóle o życie.
A Jezu, Szczepan, no co tu dużo mówi, no, no to życie jest drogie. To słuchaj, a dasz mi na bluzkę?
Słuchaj, Ircia, my się całkowicie nie rozumiemy. Mnie chodzi o egzystencję człowieka, o transcendencję w odniesieniu do...
Hmm. A Jezu, Szczepan, Jezus Maria, Szczepan, ty po prostu znowu piłeś.
Ba...
No, hu...
Proszę, proszę. No i co, Ireno kobieto?
Ty, Szczepan, okej, odwołuję to. A może jesteś chory? To ja, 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 to ja pójdę pożyczyć od Marciniakowej ten yy, termometr, bo z naszego żeś, kurde, całą rtęć na doświadczenia żeś wytracił.
O właśnie, Ircia. Czego chciałabyś w tym życiu doświadczyć? A propos doświadczenia.
A, po, a, a ja ci powiem, że ja, ja ci tu powiem szczerze, że już mi wystarczyło wczoraj e, w bramie, wiesz, jak mnie doświadczył pijany sąsiad.
Proszę bardzo.
Popa, popa, popatrz, jakie to siniaki tam z tyłu, zobacz. No.
Ja, ja nie mówię o takich doświadczeniach.
A o czym?
Ja myślę o całej złożoności przyczyn i skutków. Myślę o przeżyciach wewnętrznych przecież.
Ale no przecież ja dopiero się dzisiaj tego, idę na, na medycynę sądową. O, o co ci chodzi?
Ircia, zacznijmy od początku, ale uspokój się.
No. No.
Powiedz, co ostatnio czytałaś na przykład?
No zaczekaj, nie pomyślę.
No.
No, jeśli chodzi o Playboya, to żem go pożyczyła od męża Kryśki, yy, sąsiadki Maryśki, na jeden dzień, bo mi mąż wyjechał na delegację, a wcześniej to pożyczyła od, od tej.
Oj. Kurczę. Irka, mnie chodzi o książkę. Czy miałaś ostatnio w rękach jakąś książkę?
Od Ilony. Ale co, no, po, po prostu ja się przysięgam, że nie Brałam żadnej książki, Szczepan.
O właśnie, o właśnie, Ircia. I to nas właśnie różni, bo na przykład takie zwierzę, no dajmy na to, no kura taka.
No tak, no co, że ty mi skóra? Wiedział kto kura, która by czytała!
Ja, ja się chyba pochlastam, ja się, ja się zabiję chyba.
No Szczepan, no co ty płaczesz? Szczepan, przecież przed nami jeszcze wiele wspaniałych lat!